Jeżeli szukasz przepisów na proste, smaczne i zdrowe kolacje, to dobrze trafiłaś. Witam Cię na foodbooku, w którym przez tydzień będę pokazywać Ci, co jadłam na kolację. Znajdziesz tutaj dużo, mam nadzieję, przeróżnych inspiracji i pysznych przepisów kolacyjnych. A jeżeli się jeszcze nie znamy, to cześć, jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i na tym kanale uczymy się jeść zdrowo, ale w taki prosty, ludzki i niewydziwiany sposób. Bawić u mnie dzisiaj jest poniedziałek i lecimy. Dzisiaj zrobię sobie na kolację frytki warzywne z taką pyszną pastą. I tutaj zaczynam od pokrojenia sobie ziemniaków i marchewki. Akurat będę sobie robiła frytki z ziemniaków i marchewki, takie frytki z piekarnika. Tutaj kroję sobie wcześniej obrane ziemniaki w takie paseczki. Oczywiście pięknie je obrałam, ale to nie ma znaczenia, to nieważne. I co? Robię tego sobie trochę więcej, bo będę jadła kolację nie sama. Także stąd ta kupa ziemniaków, ale spokojnie sama też myślę, że tyle bym zjadła. <laughs> Ależ mi się cały stół trzęsie. Do tego również kroję sobie marchewki, też w takie paseczki. Marchewki pokrojone w paseczki. W ramach rozrywki jeszcze cały stół przy krojeniu się tutaj trzęsie i tańczy, ale tym się nie będziemy przejmować. I co? Ten foodbook w ogóle będzie trochę bardziej luźny, będzie bardziej spontaniczny, nie mam tutaj jakoś specjalnie super poplanowanego, co będę jadła, ale spokojnie, nie martwcie się, i tak będzie pysznie, tylko może troszkę bardziej luźno. Zobaczymy, jak wyjdzie, podsumowujemy sobie to za tydzień, także tak. <laughs> I co? Tutaj to wszystko mieszam sobie z olejem lub oliwą. Do tego jeszcze dodam przyprawy, których sobie tu nie przyniosłam, więc sekundkę. Są, do tego dodam sobie sól, pieprz i oregano. I to wszystko mieszam. Mieszam. <laughs> To wszystko przekładam sobie na blaszkę. Rozkładam, żeby upiekły się równomiernie. I to wszystko włożę sobie do piekarnika i będę piekła około 30 minut, aż z zewnątrz zrobią się takie idealnie krupiutkie, a w środku będą upieczone i miękkie, ale zrobię sobie to dopiero za chwilę, bo ogólnie nie lubię kręcić wieczorami, dlatego będę, myślę, że większość tych kolacji kręciła po południu i żeby już wieczorem mieć pyszne i gotowe, także tak. <laughs> Ale spokojnie, wieczorem też na pewno pokażę Ci efekt upieczony. I co? Ja wkładam do piekarnika, będą tam na mnie czekać i robimy zaraz pastę.
Pasta będzie bardzo szybka, ale naprawdę bardzo smaczna. Tutaj groszek konserwowy z puszki albo taki mrożony i ugotowany wsypuję sobie do kielicha blendera. Do tego dodaję troszkę soku z limonki, możesz zamienić też na sok z cytryny. Do tego dodaję pieprz i sól, odrobinkę oliwy lub oleju, jeśli masz olej. I do tego, uwaga, dodamy sobie kilka listeczków mięty. Będzie wtedy taka fajna, jeszcze bardziej świeża, taka subcio będzie. Bardzo prosta pasta, bardzo możliwe, że u mnie już ją widziałeś, ale no jest super i mam na nią dzisiaj ochotę, więc ją robię. Możesz to sobie też wszystko rozgnieść widelcem i delikatnie w to wkroić miętę, jeżeli nie masz blendera. Mi się nie chce rozgniatać widelcem, więc sobie blenduję. I chwila, moment, mamy pycha pastę, także bardzo polecam. To sobie również wrzucę do lodówki, będzie na mnie czekało wieczorem. Do tego myślę, że zrobię sobie jakąś taką bardzo szybką sałatkę w stylu wrzucę po prostu pomidorki koktajlowe, do tego dodam jakąś zieleninę, odrobinę oliwy i sól i pieprz. Także no, do zobaczenia za chwilkę na kolacji. Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię we wtorek. Wtorki na ogół są u mnie mocno zabiegane. Właśnie jestem po treningu z przyjaciółkami, prosto po prysznicu. Jeszcze padam, także szybciutko robimy sobie pyszną kolację i dzisiaj na kolację będzie sałatka z kaszą gryczaną, także lecimy. Tutaj gotuje mi się już kasza gryczana i tutaj obok będę sobie podsmażać delikatnie tofu. Ja tutaj dzisiaj mam tofu i tempeh, bo miałam i resztkę tofu, i resztkę tempehu, ale tutaj możesz sobie dać to, co akurat masz, to, co lubisz, spokojnie, samo tofu będzie super. Ja to tofu sobie tylko delikatnie posolę i tak naprawdę to będzie wszystko. Ono mi się tutaj delikatnie podsmaży i będzie serio pyszniutkie, takie bardzo minimalistyczne, ale naprawdę spoko. Tutaj też ekstra sprawdzi się, jeżeli masz na przykład tofu wędzone. I do tego też pokroję sobie warzywa. Ja sobie do tego pokroję jeszcze zwykłe pomidorki koktajlowe, pomidorki suszone, oliwki, szpinaki, no będzie super. I tutaj jak się spieszysz, to warto też zawsze zaczynać gotowanie od tego, co przygotowuje się najdłużej. U mnie ja jako pierwszą wrzuciłam sobie do gotowania kaszę, później pokroiłam tofu i dałam je na patelnię i później za ten czas, kiedy i gotowała mi się kasza, i podsmażało mi się tofu, ja pokroiłam sobie warzywa i gdy to skończyłam, tak naprawdę już wszystko mam gotowe, wystarczy to tylko wymieszać i tak naprawdę w chwilę, moment mam bardzo pyszną i bardzo zdrową kolację. I naprawdę pyszka kolacja gotowa. Także wysyłam buziaczki i do zobaczenia jutro.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja dzisiaj taka <laughs> pomalowana, bo nagrywałam rano film o największych mitach dietetycznych, w które dalej wierzysz, który jest w ogóle bardzo ważnym filmem. Powinien już być na kanale od tygodnia, więc serdecznie Cię do niego odsyłam. Dzisiaj w ogóle jest czwartek. Wczoraj gorzej się czułam, miałam gorszy nastrój i zamówiłam sobie na kolację pierogi z soczewicą i pieczarkami. I to są w ogóle takie same pierogi, na jakie jest przepis na moim kanale już od chyba 3 lat. Pierogi są pyszne. Podlinkuję Ci oczywiście przepis. Naprawdę są ekstra. Mamy tam w sumie bardzo prosty farsz, no ale i tak pierogi trochę się robi, więc miałam na nie ochotę i sobie po prostu zamówiłam takie bardzo podobne, także podlinkuję Ci tu gdzieś przepis. Bardzo Ci polecam, jeżeli masz tylko więcej czasu. Dzisiaj czwartek i zrobimy sobie kolację. Dzisiaj na kolację myślę, że zrobię sobie pesto. Mam ochotę na makaron z pesto, ale będzie takie troszkę inne. Bardzo fajny przepis, także już się zaraz zabieramy. Tu w ogóle za mną pudełko z blatem, bo kupiłam sobie blat i tutaj zamiast siedzieć teraz tu przy stole i nagrywać, będzie tutaj blat. Tak jest plan. Tak jest plan. Ogólnie, jeżeli chcesz jakiekolwiek backstage nagrywania, to zapraszam jak zwykle na Instagram, tam jest tego masa, ale rozgaduję się, a tutaj trzeba kolację robić. Lecimy do pesto. Zaczniemy sobie od ugotowania makaronu i do tego zaraz zblendujemy pesto. Do kielicha blendera wrzucam sobie szpinak. Nie wiem, co się stało z moją lodówką, coś zaczęło wariować i ten szpinak prawie mi się zamroził, także nie wiem, o co chodzi. I do tego będziemy sobie jeszcze obierać moją bazylię. I tutaj, kiedy obierasz bazylię, to wybieraj i obieraj ją z tych takich większych listków, bo te takie tutaj małe, one jeszcze będą rosnąć. I do tego dorzucę sobie również migdały, olej, przyprawy. Tutaj powinien iść świeży czosnek, ale mi się skończył, więc mam granulowany i jeszcze płatki drożdżowe. Płatki drożdżowe nadadzą tutaj takiego serowego smaku. Jest to super opcja, jeżeli ktoś nie je sera i ma ochotę na serowy posmak. I do tego jeszcze trochę soli. Tu ogólnie robię to w podwójnej porcji i jeszcze do tego też później, jak to się będzie gorzej blendowało, zawsze można dodać odrobinkę wody. No i to wszystko blendujemy. Tak jak mówiłam, ja do tego dodałam troszkę wody, żeby to było bardziej kremowe. Już próbowałam i jest no cudne. Czekamy jeszcze na makaron i będzie kolacja. Chciałam Ci powiedzieć o jednej jeszcze rzeczy, bo jestem bardzo podekscytowana, bo pracujemy właśnie nad darmowym webinarem o tym, jak jeść intuicyjnie, o tym, jak zacząć ogarniać właśnie intuicyjne jedzenie, czyli takie zdrowe jedzenie bez diety. I jak oglądasz ten film, to najprawdopodobniej jesteśmy już po tym webinarze, ale stwierdziłam, że fajnie by było, żeby jak największa ilość osób mogła go zobaczyć, dlatego stwierdziłam, że jeszcze przez kilka dni możesz się zapisać i go zobaczyć, zobaczyć powtórkę. Naprawdę będzie tam masa konkretów. Tutaj właśnie przygotowujemy prezentację. Prezentacja będzie piękna, ale to tak nieważne. Będzie masa, masa konkretów. I też ten webinar otwiera zapisy na kurs Zdrowe odżywianie krok po kroku. Jest to taki kurs, w którym Krok po kroku przechodzisz przez wszystkie najważniejsze i najbardziej praktyczne kwestie związane ze zdrowym odżywianiem, po którym spokojnie będziesz umieć jak samej komponować sobie dietę, komponować cały jadłospis, jak ogarniać zdrową dietę tak zupełnie intuicyjnie, bez żadnych wyliczeń, tylko tak na spokojnie i po twojemu, w którym uczysz się dokładnie, jak wprowadzać te zmiany, też jak ogarniać twoje zdrowe nawyki, to wszystko w praktyce, takie najważniejsze, najważniejsze informacje, tak żebyś razem ze mną przez 3 tygodnie, bo tyle trwa ten kurs, mogła naprawdę zmienić swoją dietę. Nie tak tylko, żeby nauczyć się jakiejś tam teorii, tylko żebyś przez te 3 tygodnie ze mną za rączkę zmieniała swoje zdrowe odżywianie. I niesamowicie się cieszę na ten kurs. To już jest druga edycja. Po pierwszej byłam po prostu, ja byłam zachwycona, uczestniczki były zachwycone, także naprawdę niesamowicie się cieszę. Kurs też jest otwarty tylko, te zapisy są otwarte tylko przez kilka dni, więc jeżeli jesteś zainteresowana, możesz zobaczyć, czy to coś dla Ciebie. Możesz też zobaczyć ten webinar, bo tam jest taki darmowy wycinek tego kursu z masą też konkretów, masą ważnych informacji, tak żebyś mogła zobaczyć, z czym to się je, czy w ogóle to jest coś dla Ciebie i czy jesteś w tym zainteresowana. Ja tutaj się rozgaduję, a makaron mi się rozgotowuje, także wracamy do gotowania. Już go sobie odcedzę i będziemy jeszcze dodawać do tego makaronu fasolkę i pomidorki. Do tego dodam sobie jeszcze białą fasolkę, tylko moja lodówka serio zaczęła coś wariować i ją też zamroziła, dlatego jest taka trochę <clears throat> mrawa, ale to nic. Do tego dodałam sobie jeszcze świeże pomidorki i co? Mamy kolejną kolację gotową. Do zobaczenia jutro. Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię w piątek. Dzisiaj będziemy robić sobie na kolację naleśniki na wypasie, takie wytrawne, takie no serio, pyszne naleśniki. Także zaczynamy od przygotowania ciasta i usmażenia ich. I tutaj przygotowujemy sobie takie bardzo podstawowe ciasto na naleśniki, w którym po prostu łączymy mąkę z mlekiem. U mnie jest to mleko roślinne i mam tutaj mąkę ola Boga białą, taka ze mnie wyrodna dietetyczka. Do tego dodajemy sobie trochę soli, odrobinę oleju i to wszystko mieszamy. Jeżeli ciasto jest zbyt gęste, to dodajemy więcej mleka albo wody, a jeżeli, tak jak u mnie, chyba zbyt rzadkie, to dodajemy więcej mąki. I tutaj możesz sobie użyć mąkę albo pełnoziarnistą, albo zwykłą, albo pół na pół. Mi po prostu pełnoziarnista się skończyła, więc robię sobie zwykłe, ze zwykłej mąki. Konsystencja wyszła mi jednak ok, a nawet zbyt gęsta, więc doleję sobie jeszcze troszkę mleka i troszkę wody.
Tych naleśników wyjdzie mi trochę więcej niż na jedną porcję, ale to nic, zjem sobie jutro na lunch ze smakiem. Także teraz trzeba je po prostu usmażyć. Jeżeli masz dobrą patelnię, taką nieprzewierającą, to nie musisz dodawać oleju. Jeżeli twoje przewiera, to możesz delikatnie dać też na patelnię trochę oleju. Pamiętaj też, że jeżeli zaczynasz smażyć, to żeby patelnia była mocno rozgrzana. Później jeżeli smażysz, to już zmniejsz na średnią moc. Podczas gdy naleśniki mi się tutaj pięknie smażą, przygotowuję sobie też dodatki do środka i tutaj wykorzystam pastę, którą już miałam wcześniej zrobioną z wędzonego tofu i cebulki. Jest pyszna. Ogólnie wszystkie moje ulubione pasty podlinkuję Ci w opisie. Tutaj możesz wybrać taką, jaką akurat lubisz. Ja akurat miałam tę, więc użyję tę. Dodatkowo pokroiłam sobie też tutaj paprykę, cebulę dymkę i oliwki. I dorzucę sobie też do tego do środka kukurydzę, bo akurat miałam ją otwartą. Daj też w ogóle koniecznie znać, jak Ci się podobają tego typu takie troszkę luźniejsze filmy i foodbooki i co myślisz o takich tygodniowych foodbookach. Czy chcesz takich więcej? Czy może jakichś innych posiłków chciałbyś więcej takich foodbooków? Dawaj koniecznie znać w komentarzach. Ja naprawdę wszystkie je czytam i bardzo biorę sobie je do serca, także koniecznie napisz, co myślisz o tego typu filmach. Lecę dalej smażyć. <laughs> I tym sposobem naprawdę pyszka, naleśniki gotowe. Buziaki i do zobaczenia jutro. Dzień dobry, dzień dobry w sobotę. Dzisiaj jest piękne słonko, więc mam ochotę zrobić sobie grilla, a konkretnie grilla piekarnikowego i taką sałatkę z grillowanymi warzywami i tofu. I tutaj mam pokrojone pieczarki, mam pokrojone tofu wędzone i zwykłe i to wszystko wymieszam sobie z marynatą. To wszystko zamarynuję w takiej bardzo prostej, mojej ulubionej marynacie. Tutaj mam sos sojowy, olej, syrop klonowy, troszkę koncentratu pomidorowego i przyprawę u mnie papryka wędzona i czosnek. To sobie wymieszam. I teraz i pieczarki, i tofu wymieszam z tą marynatą i zostawię na chwilę, żeby się zamarynowało. Oczywiście ja tutaj to robię w większej porcji, nie zjem aż takiej góry pieczarek i tofu naraz. I to wszystko odłożę sobie na jakąś godzinę, dwie i później wrzucę po prostu na blaszce do piekarnika i ustawię tryb grillowy. Możesz też ustawić po prostu tryb grzania od góry, jeżeli nie masz trybu grillowego i będę to piekła, aż pieczarki zmiękną. Gdy to mi się upiecze, dodam do tego jakieś pokrojone świeże warzywa, pewnie jakiś ogórek, szczypiorek, może do tego jakąś kukurydzę i to wszystko zjem z pieczonymi ziemniaczkami. Czuję, że będzie pyszka.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Cię w poniedziałek. Wczoraj niestety nie udało mi się nagrać mojej kolacji. Zjedliśmy crumble owocowy, tu Ci wrzucę przebitki, bo jest już przepis, jest taki przepis na kanale, ale nie spodziewałam się, że to będzie moja kolacja, bo po prostu tak się tym najedłam, że później już nic nie zjadłam. Polecam Ci ogólnie crumble i bardzo też polecam Ci sobotnią sałatkę grillowaną. Matko, jaka ona była dobra, naprawdę totalnie, totalnie polecam. Daj w ogóle znać, jak Ci się podobają tego typu filmy. Jeżeli Ci się podobało, koniecznie daj łapkę w górę, napisz, czy chcesz więcej tego typu foodbooków. I też przypominam Ci, że jeszcze przez kilka dni możesz zobaczyć sobie za darmo webinar o intuicyjnym jedzeniu i też jeszcze przez kilka dni są otwarte zapisy na kurs, na którym nauczysz się, jak samej komponować sobie zdrową dietę, jak ogarniać sobie tak od A do Z kompleksowo Twoje zdrowe odżywianie samej, bez pomocy dietetyka, bez pomocy przeróżnych diet. Także jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, to koniecznie zobacz, bo za kilka dni już będzie to niedostępne. Dziękuję Ci za cały wspólny tydzień, było mi niesamowicie miło z Tobą go spędzić. Trzymaj się jak najcieplej i do zobaczenia już wkrótce.